W 2023 roku przedstawiciele amerykańskiej firmy Morning Consult przeprowadzili badanie, w którym uczestniczyło 1000 reprezentantów pokolenia Z. Prowadzone testy miały zidentyfikować, w jakich zawodach obecnie chcą pracować dzieci. Wyniki wskazały, iż dokładnie 57% tzw. Zetek chce w życiu dorosłym być influencerami. Takie same aspiracje miał bohater dzisiejszego odcinka, który od najmłodszych lat marzył o karierze twórcy internetowego. Mowa o Oliwierze Kałużnym, znanym szerzej jako Kostek z Genzie, którego ostatnie ruchy w sieci nie należą do najbardziej racjonalnych. W tym materiale postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy decyzje Kostka to chwilowy spadek, czy całkowite zaprzepaszczenie dotychczasowych zasięgów. Oliwer Kałużny urodził się 16 listopada 2004 roku w Pruszkowie. Jak sam wielokrotnie wspominał, od zawsze marzył o karierze influencera, z czasem rzucając nawet odważną tezę, że albo uda mu się podbić internet, albo zostanie bezdomnym.
Gdzieś tam też zawsze mówiłem mamie, czy tam w wieku 14 lat, 12, że mamo, ja bardzo bym chciał być youtuberem, chciałbym sprawiać ludziom radość. Powiedziałem takie zdanie, że albo będę youtuberem, albo będę bezdomnym. I nie ma innej opcji.
Duże zainteresowanie mediami społecznościowymi sprawiło, że kilkunastoletni wtedy Oliwier zgłębiał wiedzę z zakresu robienia kontentu i prowadzenia socjali. Te umiejętności niezaprzeczalnie przydały mu się podczas jego pierwszych kroków u boku Friza. W jednym z odcinków na kanale Kostka influencer wspomniał, że w przeszłości miał kilka kanałów, które nie odniosły takiego sukcesu, jakiego się spodziewał. W 2020 roku Oliwier założył swoje pierwsze oficjalne konto na TikToku, przyjmując pseudonim Oliwasek.
Zalałem podłogę sąsiadom, nie mam na to pieniędzy, żeby im...
Krótkie formy docierały do ogromnej ilości osób, którym zapewne podobało się w Kostku to, że potrafi robić content i nie boi się ryzyka, co być może później go zgubiło. Obecnie na TikToku influencera nie ma już żadnych nagrań z przeszłości, które najpewniej zostały ukryte w momencie dołączenia do Genzie. Oprócz tego 16-letni wówczas Oliwier wraz z kolegami prowadził pierwsze transmisje na żywo, podczas których również nie brakowało tak uwielbianej przez niego adrenaliny. Wszystko było nagrywane kamerą GoPro, na którą Oliwier zarobił, zbierając ogórki. Sprzęt jakiś czas później został skradziony, lecz nie zatrzymało to nastolatka przed dalszą walką o marzenia. W 2021 roku ruszył casting do pierwszej edycji programu Twoje 5 minut prowadzonego przez Karola Friza Wiśniewskiego. 16-letni wówczas Oliwier nie mógł przepuścić takiej okazji, dlatego też zdecydował się nagrać film zgłoszeniowy do projektu. Pomimo wszelkich starań młody youtuber nie został zaproszony do programu, co zapewne wynikało z tego, iż nie miał wtedy ukończonych jeszcze 18 lat.
I to był film na publicznym i ja wtedy tam mówiłem od początku, że ja mam 16 lat i chciałbym się do ciebie, Karol, tylko dostać, nie do samego projektu, ale żeby jakby pokazać ci moją osobę.
Kolejna porażka również nie zdemotywowała Oliwiera, a kilka miesięcy później wysłał on kolejny film zgłoszeniowy, lecz tym razem do konkursu organizowanego przez Xayoo. Filmik był przygotowany w charakterystycznym dla Kostka stylu, a przedstawiał on rzucanie pomidorami do kolegi przebranego za Shreka.
W nagraniu wystąpił wraz ze swoim przyjacielem Bartkiem, który podobnie jak on początkowo również chciał zostać influencerem. Po jakimś czasie pomysłowy Oliwier wpadł na kolejny pomysł, który umożliwiłby mu dotarcie do Friza. Influencer wszedł do 3-metrowego pluszowego misia i w cudzysłowie podstawił się pod domem ekipy 110% współpracującej wówczas z Karolem. Pod koniec 2022 roku nadszedł casting do kolejnej edycji programu Twoje 5 minut, do którego Oliwier postanowił ponownie się zgłosić. Do dziś na kanale Kostka można znaleźć filmik zgłoszeniowy jego autorstwa, który okazał się dla niego przepustką do projektu Genzie.
Znajdujemy się w centrum Warszawy. Musimy za darmo dotrzeć do Krakowa pod dom Genzie, żeby rozwinąć ten wielki baner przed ich domem i pokazać, jak bardzo mi zależy na wygranej.
Tym razem pozytywnie rozpatrzono zgłoszenie Kostka, a druga edycja castingu zbiegła się akurat z jego wyjazdem na Majorkę, gdzie wraz ze wspomnianym wcześniej kolegą próbowali przeżyć całkowicie za darmo, podróżując vanem. Oczywiście wszystko było udokumentowane na ich kanale. Oliwier szybko wrócił do Polski, a w noc poprzedzającą casting zdążył jeszcze wytatuować sobie na kostce napis „Dostałem się do Twoje 5 minut 2”. To właśnie tatuaż zdaniem Oliwiera spowodował, że udało mu się dostać do programu, a tym samym otrzymać nowy pseudonim nadany mu przez wujka Łukiego, czyli Kostek, od tatuażu na kostce. Pierwszą wtopę w Twoje 5 minut 2 Oliwier zaliczył już w pierwszym odcinku, przez co prawie odpadł, gdyby nie fakt, że został przywrócony przez inną uczestniczkę. Co ciekawe, już wtedy Friz wypominał początkującemu influencerowi, że ten jest niepokorny i ma stanowczo za duże ego.
Co mi powiedziałeś? Każdemu mówiliśmy, że macie nie rozmawiać z nimi o tym, co się stało.
To a mogę, dobra, mogę sprawdzić kamerę, która tam była i nagrywała?
A jeżeli sprawdzimy i mamy rację, to wylecisz dzisiaj z programu, to dla ciebie okej?
Nie, dobra, sprawdzamy.
Że to, co pokazałeś dzisiaj, to jest ekstremalny przejaw wielkiego ego, jakie masz, które może tobie jako influencerowi bardzo przeszkodzić.
Tym razem porażka szczególnie dotknęła Oliwiera, zwłaszcza że od wielu lat bezskutecznie próbował przebić mur dzielący go od wielkiej kariery w szeregach ekipy.
Moja droga tutaj nie była wcale krótka, no nie? I mocno wierzyłem w to, że ten program będzie takim boostem, takim czymś, co w końcu się udało i się nie skończy.
W kolejnych odcinkach jurorzy wielokrotnie mówili Oliwierowi, że czeka go świetlana przyszłość, ale mimo wszystko wykazywali ogromną obawę o to, że 18-letniemu Kostkowi może uderzyć przysłowiowa palma. Z perspektywy czasu zarówno słowa Karola, jak i wujka Łukiego nabierają zupełnie nowego znaczenia.
Śmiesznie pod content, fajnie.
Łatwo ci to przychodzi.
Dobrze to działa, tylko wiesz, ja ci się boję tego powiedzieć, dosłownie ci się boję tego powiedzieć, żebyś tego nie spierdolił po prostu, no.
No tak jest.
Oliwier był świadomy tego, że jego pozycja w programie jest niepewna, dlatego też postanowił zapytać Buddę o współpracę, kiedy ten był gościem odcinka.
Wysłał mi emotkę ognia i powiedział, że skup się na twoje 5 minut 2. Jeżeli by ci się coś powinęła noga, to wtedy porozmawiamy.
Mimo usunięcia Kostka w ósmym odcinku programu, okazało się, że ten wygrał Twoje 5 minut 2, jednocześnie stając się jednym z członków Genzie.
Mniej więcej w tamtym okresie Oliwier porzucił również edukację, kończąc ją na poziomie klasy drugiej liceum po to, aby móc w pełni rozwinąć skrzydła jako influencer. Udział w projekcie Genzie niezaprzeczalnie otworzył Kostkowi furtkę do zdobycia większej rozpoznawalności, o której zawsze marzył. Na podcaście u Wersow pełen optymizmu przyznał, że jako członek ekipy chce dać z siebie 100%. Chciał również udowodnić wielu sceptykom, że nie pozwoli, aby jego młody wiek i niepokorny charakter przekreśliły jego karierę.
Ja też się staram jak najbardziej zachować największą dojrzałość i żeby nie wpaść w ten wir, w ten cały świat, zachłyśnięcie się tak naprawdę sławą, pieniędzmi.
Influencera bardzo irytował fakt, że środowisko, w którym przebywał, uważało go za osobę niedojrzałą, przez co często odbierana była mu powaga.
Które osoby po prostu boją się powierzyć mi jakąś pracę lub powierzyć jakieś zadanie ze względu na to, że jestem tą osobą młodą.
Pomimo początkowego entuzjazmu oraz chęci do występowania w odcinkach, z czasem u Kostka można było zauważyć, że raczej nie pasuje do sztywnego kontentu skierowanego do młodszej grupy docelowej. Oliwier zdecydowanie lepiej czuł się w odcinkach, w których była chociaż dawka adrenaliny i mógł bez zobowiązań rzucać wulgaryzmami. To właśnie to oraz kilka innych czynników spowodowały, że w czerwcu 2024 roku na kanale Genzie pojawił się odcinek, w którym uczestnicy wraz z Kostkiem ogłosili jego odejście z projektu.
Chcielibyśmy po prostu zakomunikować wam, że decyzją zarządu, no, nasze drogi z Oliwierem się rozchodzą.
Oliwier ma swoje własne pomysły, zupełnie inne.
Opinie osób komentujących film były wyraźnie podzielone. Część z internautów skrytykowała Oliwiera za to, że ten zmarnował swoją szansę i doskonale wiedział, do jakiego programu się zgłasza. Pojawiły się również słowa wsparcia w stronę influencera, mówiące wprost, że Kostek marnuje się w kontencie family friendly. Jakiś czas później Kostek pojawił się jako gość w podcaście byłej koleżanki z Genzie, Hani.
Czekałem na tą szansę całe życie, starałem się o nią całe życie, ale ta szansa, która została mi dana, to nie była ta, o którą tak bardzo walczyłem.
Podczas rozmowy influencer potwierdził, że od dłuższego czasu nie czuł się swobodnie w kontencie prowadzonym wspólnie z ekipą. Wskazał również, że zwycięstwo w twoje 5 minut nie było tą szansą, o którą walczył. Pomimo że w odcinku pożegnalnym na kanale Genzie ekipowicze przyznali, że Kostek opuścił projekt decyzją zarządu, to w odcinku u Hani Oliwier wspomniał, iż miał wcześniej rozmowę z Frizem, podczas której zapowiedział swoje odejście.
No i napisałem do Karola, że hej, chciałbym o tym pogadać. Powiedziałem mu, co jest nie tak i Karol mi wtedy oznajmił, że no, jest decyzja zarządu, że najlepiej będzie, jak odejdę.
Dopiero po jakimś czasie zarząd ekipa Holding podjęły decyzję o usunięciu Kostka z projektu, pozwalając mu tym samym samodzielnie się rozwijać. W czerwcu tamtego roku na oficjalnym kanale Oliwiera pojawiła się huczna zapowiedź serii filmów, które w końcu były odzwierciedleniem tego, co chciał tworzyć w internecie. Film pod tytułem Opuściłem Genzie i każdy kolejny rozpoczynał się od disclaimera informującego o tym, że prezentowane treści nie są dla młodszych widzów i zawierają wulgaryzmy. Miało to być zabezpieczenie dla Kostka, który od początku naciskał na to, aby oglądali go ludzie w jego wieku. Zapowiedź została zakończona w stylu, o którym Kostek zapewne marzył, odkąd stał się pełnoprawnym youtuberem.
Film spotkał się z bardzo pozytywnym odzewem, a liczba pozytywnych komentarzy była jasnym sygnałem, że nowe ruchy Kostka mają potencjał. YouTube'owy kanał influencera rozwijał się w bardzo szybkim tempie, a każdy z filmów generował średnio po kilkaset tysięcy wyświetleń. Po krótkim czasie Oliwier wraz z kilkoma innymi influencerami z branży muzycznej stworzyli projekt prześmiewczo nazwany Blond Summer, który miał być boys bandem. Pomysł powstał zupełnie spontanicznie, a panowie w tym czasie nagrali kilka odcinków oraz żyli życiem prawdziwych muzyków, grając przy tym koncerty przy niemałej publice. Do dziś na oficjalnym kanale labelu SBM znajduje się ich jedyny i debiutancki singiel pod tytułem Dlaczego znowu płaczesz, który obecnie ma prawie 500 000 wyświetleń. Pod koniec 2024 roku Kostek wziął udział w kolejnym projekcie Friza, lecz tym razem był to turniej, do którego wejściowe kosztowało każdego uczestnika 25 tysięcy złotych. Co ciekawe, Oliwier po raz kolejny odniósł zwycięstwo w turnieju Challenger, zgarniając przy tym niemałą sumę. Głośniej o Kostku zrobiło się również na początku tego roku. W tamtym czasie Oliwier kupił nowe mieszkanie, które wymagało remontu, więc zatrudnił do tego naczelnego internetowego budowlańca Bagietkę Michaela.
Trochę do lewej, trochę do lewej! Jeszcze!
Jak się okazało, ekipa remontowa była samonapędzającą się maszyną do robienia kontentu, przez co transmisje na żywo z wykańczania mieszkania cieszyły się sporą oglądalnością wśród widzów, których w pierwszy dzień było już około 11 tysięcy.
Problem. Więcej zrobił. Powiedziała, że oglądała live'a do drugiej w nocy, że żula żem zaprosił do domu i mi pół chaty rozjebał.
Jakiego kula?
O ile na samym początku kanał Kostka był prowadzony względnie regularnie, tak od połowy listopada 2024 do marca tego roku nie pojawiły się na nim żadne nowe materiały. Oprócz kilku transmisji na żywo, Oliwier największą aktywność wykazywał na swoim profilu na Instagramie, gdzie co jakiś czas dzielił się z widzami tym, co aktualnie robi. Nieregularność przyczyniła się również do znacznego spadku wyświetleń pod filmami Kostka, które z kilkuset tysięcy spadły do około 200. Oliwier od samego początku swojej solowej działalności był przekonany, że wszystkie jego projekty okażą się rewolucją na polskim YouTubie, a on sam znajdzie się w czołówce najlepszych twórców.
Wiem, co będę miał i wiem, co osiągnę i jestem tego pewien wielkości swoich artystycznych dzieł.
Rzeczywistość jednak zweryfikowała zapał Kostka, który od 2025 roku odnotowuje spore spadki na swoim kanale. W filmie opublikowanym w marcu tego roku Oliwier odniósł się do kilku kwestii, wprost przyznając, że niezbyt miał ochotę streamować i nagrywać nowe filmy.
Przepraszam, miałem też robić streamy, za to też przepraszam. Główny powód jest taki, że nie chciało mi się.
Trwający około pół godziny materiał był pewnego rodzaju podsumowaniem ostatnich miesięcy internetowej działalności Kostka. W filmie Oliwier pochwalił się również swoimi zarobkami, wskazując miesiące, które przyniosły mu największe zyski.
Najlepszy miesiąc mi wyszedł Chyba 120 tysięcy. Na najgorszy miesiąc to były takie, co wiesz, 5-10 koła.
Już wtedy influencer zaczął otwarcie przyznawać, że nie jest do końca pewny ulokowania swoich środków we własnym mieszkaniu, ponieważ nie było to do końca zgodne z jego spontanicznością. Wydawać się również mogło, że wraz z dużymi zarobkami u Kostka zaczęły pojawiać się większe problemy, zwłaszcza że miał wtedy 19 lat.
To mnie po***ło szczerze. Teraz też mam 20 lat, no nie, więc jest to dla mnie strasznie p***ne, no nie? Strasznie jakieś takie dziwne. Mam problemy, nie wiem, jak sobie z tym radzić.
Większa fala krytyki spadła na Kostka w momencie, gdy na kanale ekipy został opublikowany dokument przedstawiający przygotowania do pełnometrażowego filmu, w którym influencer również miał wziąć udział. Jeszcze w tamtym czasie Oliwier należał do projektu, lecz był to czas, w którym ewidentnie nie chciał tam być. Kostek miał zagrać jedynie epizodyczną rolę, podczas której miał mówić o bezpieczeństwie podczas jazdy na hulajnodze. Wszyscy poza nim dostrzegali absurd i komizm sceny, ponieważ Kostek słynie z ryzykownych i ekstremalnych działań. Sam influencer zdawał się nie podzielać opinii pozostałych, ponieważ niemal od samego początku był bardzo negatywnie nastawiony do swojej roli.
Ja kurwa chuj jak skurwysyn.
Ale powiedz tak coś, żeby coś.
Rezygnuję, kurwa, nie zgrywa się z moją wizją, stary. Wiesz, jak to wychodzi, to wyszło po roku, stary, ja jestem zupełnie inną osobą, to PR-owo to w ogóle jakby mój koń.
I jest, mówisz kompletnie co innego niż ty.
Tak, że to jest abstrakcyjne od twojej postaci.
Nie jesteś open-minded. Ty nie wiesz, co tu się dzieje, mózg ci
Warto wspomnieć, że Kostek od samego początku miał wgląd do scenariusza, w którym scena była dokładnie opisana, lecz najwyraźniej nie wystarczyło to, aby poskromić jego ego. Podczas rozmowy z wujkiem Łukim został poinformowany, że scena z nim w roli głównej kosztowała firmę 100 tysięcy złotych oraz czas wielu ludzi. Kostkowi nie podobało się podejście reżysera do filmu. Uznał, że zniszczy mu to PR i na sam koniec powiedział, że jego zdaniem film będzie katastrofą i żenadą.
Po prostu nie chcę tego podpisywać ze względu na to, że obawiam się i mam podejrzenia, że ten film wyjdzie maksymalnie cringe'owy i po prostu no tragiczny, utożsamiać, czyli ludzi w moim wieku.
Kostek, ten film trafia do 13-latków. Mówiłem ci o tym dzisiaj rano. A teraz do mnie mówisz, że masz pretensje o to, że nie jest kierowany do 20-latków. Nie będę ryzykował całego filmu, pracy setek ludzi przez to, że ty masz kaprys, że coś będzie cringe'owe. Chuj, będzie cringe'owe, no i co z tego?
Wobec tego rola Oliwiera została usunięta z całego filmu, a sam influencer zraził do siebie zarówno byłych kolegów z ekipy, jak i wielu widzów zawiedzionych jego kaprysami. Swoją drogą film wcale nie okazał się być taką klapą, jak przewidywał Oliwier, a jego premiera przyciągnęła prawie 350 tysięcy fanów ekipy do kin. Aktualna sytuacja Kostka wcale nie przedstawia się kolorowo. Oprócz wielu negatywnych komentarzy, influencer zdaje się mieć również problemy finansowe, na co wskazują jego ostatnie ogłoszenia na platformie OLX. Influencer sprzedaje zarówno świeżo zakupione mieszkanie, jak i samochód, który wiele dla niego znaczył.
Że nigdy w życiu nie sprzedam tego samochodu. Nigdy. Ono zostanie, choćbym zbankrutował, to schowam je tak, żeby CBŚ go nigdy nie znalazło, nie
Koledzy z byłej ekipy również publicznie mówią o tym, że Kostek ich zawiódł przede wszystkim jako twórca, który obiecywał wiele, a wyszło jak wyszło.
I uważam, że na pewno pojawiła się tam mocna odklejka, którą próbował kontrolować i na pewno się bardzo poczuł.
Wkurzony jestem na to, że ja też jako odbiorca, nie mając z nim kontaktu, nie widzę tego tak naprawdę, co on robi.
Nie da się zaprzeczyć, że Kostek w bardzo młodym wieku dostał ogromny zastrzyk sławy i pieniędzy, lecz trzeba nadmienić, że na własne życzenie dążył do tego już jako nastolatek. Influencer ewidentnie jest zagubiony, a branża influ, w której w końcu udało mu się znaleźć, nie jest najbardziej łaskawa, zwłaszcza dla młodych i niedoświadczonych osób. Po latach sprawdziły się wątpliwości zarówno Friza, jak i wujka Łukiego, którzy martwili się o to, czy temperament Kostka pozwoli mu na rozwinięcie skrzydeł jako influencer. Myślę, że najlepszym podsumowaniem tego odcinka będzie fragment z filmu zgłoszeniowego do Twoje 5 minut 2, w którym o Oliwierze wypowiedział się jeden z jego przyjaciół.
Brak odpowiedzialności za swoje czyny. Oliwier nie myśli o tym, co robi, on po prostu to robi.